Siema ludzie, tutaj Little Peng dziewięć w kolejnym odcinku Zagrajmy w Crash dwa. Dzisiaj, jeżeli dobrze pójdzie, zrobię nieco dłuższy odcinek, w którym przejdę tą planszę i tą planszę. Wchodzimy do pierwszej i już od razu zaczynamy. Jest to kolejna plansza, w której jesteśmy w kanałach. I o tyle jest fajnie, że to już ostatnia tego typu. Tutaj nas atakują tak od sam na powitanie. Właśnie. O tym mówiłem. Tak na powitanie już nas atakują te roboty sprzątające. Tak sobie już wcześniej dzisiaj te dwie plansze przechodziłem, żeby zobaczyć, jak się wyrobię w czasie i tak pół godziny powinienem się wyrobić z tym wszystkim, co mam na dzisiaj. Tu już zaraz będzie pierwszy checkpoint. Mam taką nadzieję, tak. Więc jest checkpoint. Znowu łazimy po suficie. Tutaj uważamy. I czekamy, czekamy. Dzisiaj tak z góry ostrzegam, że tej drugiej planszy będę trochę musiał quick save'ów używać, żeby móc dojść do platformy śmierci, co czego bardzo nie chciałbym robić. Nie chciałbym robić tylu cięć, więc będę po prostu na wizji używał quick save'ów. Dobra. Tutaj na nas nic złego jeszcze nie czyha. Nie aż tak złego. Tutaj musimy trochę uważać, trochę nawet bardzo. Musimy lecieć zaraz za robotem, żeby nas nie dogonił. Dobra, jak na razie idzie świetnie.
Tu na razie raz tak failowo zginąłem na samym początku. Tu mamy bonus. I teraz jak sobie wcześniej grałem, to w tym bonusie był najtrudniejszy punkt całego tego, całego tego, o jest, całego tego, co chciałem w, w tym odcinku przechodzić. Dobra. O Jezu. I po masce. I nie ma teraz jak tutaj przejść. Dobra. Czyli jeszcze raz, tym razem bez maski, niestety. Więc w tej planszy na razie quick save'ów postaram się nie używać. Ale w drugiej to już raczej na pewno będą. Dobra, jest dobrze. I teraz jest ten dosyć trudny moment, o którym wspominałem. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I hop, i hop, i się udało. Dobra, czyli to się za pierwszym razem udało, więc nie było takiego faila, jak wtedy, kiedy byłem poza nagrywaniem. Tutaj już z tego co pamiętam jest koniec poziomu. Dobrze kojarzę, dobrze kojarzę. Zabieramy kryształ i idziemy się zabić. Ponieważ jest w tym poziomie tajne przejście. Mianowicie musimy pójść tutaj i wskoczyć w dziurę. Ups. Fail. Dobra. Tam na szczęście odrobimy sobie trochę żyć. Tutaj mamy takie latające kolczatki, przed którymi możemy się schylić. Ups. I trzeba uważać, żeby za wcześnie się nie puścić. Tak jak ja to przed chwilą pięknie zademonstrowałem. Dobra.
Dobra. Dobra. I tutaj już jest koniec. I przenosimy się do sekretnego, sekretnego Warp Rooma, w którym odblokował nam się poziom numer dwadzieścia siedem. A Crashu nam jak zwykle chce tańczyć. Tutaj mamy już prawie wszystkie poziomy odblokowane. Tutaj mi się udało po wielu próbach zdobyć klejnot. A teraz tu wchodzimy i jedziemy, idziemy. Co tam? W tym poziomie są dosłownie egipskie ciemności i, rozświetla, i rozświetlają nam je tylko takie właśnie świetliki, które tutaj za nami podążają prawie w każdym miejscu, tylko nie w jednym i zobaczycie w jakim. Nie było checkpointa? Pewnie, że nie było. Dobra. Dobra. Dobra, tutaj na razie nie bierzemy świetlika, żeby te skrzynki spokojnie sobie rozwalić. Teraz bierzemy świetlika i idziemy na pełnym prawie że speedzie. Tutaj mamy checkpointa i zaczynają się schody. Oj, dobra. Tutaj jeszcze nie jest aż tak źle. Dobra. Tylko nie mam maski, więc nie można żadnego tego robota walnąć. I tutaj jest ten fragment, który mówiłem. Tutaj świetlik nie będzie za nami podążał, tylko my mamy podążać za świetlikiem. On leci z góry ustaloną trasą. Jeżeli się za chwilę zatrzymamy, to świetlik leci dalej sobie. Tutaj na nas chwilę czeka, żeby T N T zdążyło wybuchnąć. A tutaj już się nie musimy spieszyć, bo tutaj jest już końcówka. I tutaj świetlik sobie już tak będzie w nieskończoność latał.
I teraz tutaj tak. Zanim weźmiemy świetlika, musimy tutaj pójść kawałek i porozwalać te wzmocnione skrzynie. Kiedy tak jedziemy wirem, to słyszymy, kiedy Crash walnie w tą metalową skrzynię. I to jest chyba ostatnia. Jeszcze jest tutaj koło, tuż koło świetlika. I trzeba tak zrobić, bo tak moglibyśmy... Raczej na pewno się z świetlikiem nie wyrobimy, gdy mamy te wszystkie skrzynki do rozwalenia. I tutaj już jest koniec. Nie, jeszcze nie. Aj, prawie. I gdzie jesteśmy? O jest. Tutaj bonusu już na szczęście nie musimy przechodzić. Tutaj znowu te skrzynki musimy rozwalić. Teraz idzie mi o wiele gorzej niż poza nagrywaniem. Dobra. Dobra, tutaj już są te łupasy, więc tutaj nie było. Najwyżej jedną wyrobimy ze zniszczeniem. Właśnie. Tam już zaraz czeka kolejny świetlik, więc aż tak się spieszyć tutaj nie trzeba. Tylko trzeba tą końcówkę zapamiętać. Dobra. I tutaj mamy dużo żyć nabitych. Tutaj mamy kryształ, nie klejnot, tak klejnot. I wyjście z poziomu. Ehm, nagrywam już prawie dwanaście minut. Tutaj poziom szesnasty mamy zaliczony na sto procent, poziom dwudziesty siódmy też. I teraz postaram się przejść też ten poziom na sto procent, ale nic nie obiecuję. I tutaj będzie naprawdę bardzo dużo quick save'ów w użyciu. Wy nie będziecie widzieć tych komunikatów, ale quick save'y naprawdę będą. Aj. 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 Dobra. Tutaj mamy te miny, które nas nie zabijają, a kwiatki plują nasionkami, które nas zabijają. Tutaj mamy jakiś dziwny, łażący totem. Dobra.
Dobra. Tutaj jest checkpoint, który i tak nam się zbytnio nie przyda. Biegniemy. Ślizg. Jeszcze raz ślizg. I uważamy na nasionka. Chwilę. Tutaj trzeba się tak dobrze z czasem wyrobić, żeby pobiec zaraz jak się to włączy. Żeby tak się wyrobić w czasie i przeżyć. I tutaj też przeżyłem. Dobra. Tutaj mamy bonus, w którym jest szansa, że uda mi się nabić dosyć dużo żyć. Jeśli się uda. A mam nadzieję, że się uda. Ło, ło, ło. I są życia. Tutaj na tej półce chyba były trzy życia. I tutaj już musimy po prostu dojść do końca. Żadnych chamskich, wrednych momentów nie będzie. Chyba że jak idiota wlezę w to nitro, ale nie. Zdobyliśmy pięć żyć tylko na tym bonusie. Gdybym nie miał quick save'ów, to naprawdę by mi się to przydało. I oto jest nasza platforma czaszki. Tu robię quick save'a, ale na razie tam nie możemy iść, ponieważ tutaj na tej i na ścieżce śmierci i tutaj są skrzynki. Tutaj są takie ule, na które musimy uważać. Z tych uli wylatują pszczoły, które chcą nas pokłuć. I jeżeli nas ta pszczoła ukłuje, to możemy te pszczoły odwirować, ale nie zawsze jest łatwo wyrobić się z tym w czasie. Dobra, jest checkpoint. Tutaj trzeba też pamiętać, że tutaj też nie możemy w ogóle zginąć. Tutaj mamy takie fajne, taką fajną czerwoną ziemię, pod którą możemy się schować. Robiąc wir się pod nią chowamy, robiąc skok wyskakujemy. A będąc pod wodą jesteśmy odporni i na pszczoły, i na te kwiatki. Możemy atakować, możemy zebrać kryształ.
Możemy robić co chcemy, jesteśmy prawie że nieśmiertelni. Do dziury też nie wpadniemy, bo to bo po prostu się nie da. Tutaj tak, tutaj tak. Dobra. Hop. I tutaj będąc pod ziemią możemy te nasze pszczółki odwirować. I tutaj kiedy będziemy, kiedy będziemy przed tymi wszystkimi przyspieszaczami, musimy się wrócić, bo przecież mamy platformę śmierci do przejścia. Musimy po drodze uważać na pszczoły, które mogą nas tak właśnie zajść. Po drodze tutaj również nie możemy zginąć, nie możemy zginąć aż do momentu wejścia na ścieżkę śmierci. Chociaż i tam też lepiej nie ginąć, bo życia są cenne. A ja tutaj prawie zginąłem. Lepiej zrobię sobie kolejnego quick save'a. Tak. Dobra. I tutaj już chyba jest rozwidlenie. Tak, przesunął mi się ekran, to tutaj jest już rozwidlenie. Tak. Czytujemy? Dobra. Dobra, dobra. Tu też robimy quick save'a. Jakoś udało mi się nie oberwać od pszczoły. Jakimś cudem na nią udało mi się wskoczyć i ją zabić. I tak to właśnie wygląda, jak nas pszczoła ukuje, to cali puchniemy. Znowu. I tutaj jest już na pewno to rozwidlenie, bo pamiętam. I tutaj wchodzimy na platformę śmierci. Robimy kolejnego quick save'a. Nagrywam już prawie dwadzieścia minut. I tutaj jest kilka, na tej ścieżce jest kilka takich fragmentów, że kwiatek pluje cały czas w jedno miejsce i my musimy tam uważać. Fuck.
Dobra. Tutaj jest drugi taki fragment. I tutaj uciekamy przed pszczołami. Tutaj jest checkpoint. Moja mama przyszła do domu, więc możliwe, że będę musiał na chwilę przerwać. Tak wygląda, kiedy oberwiemy z nasionka. A tutaj w tym samym miejscu się pojawiliśmy, co miałem save'a. I coś mi zaczęło lagować. Dobra. Mamy, mamy już klejnot. I tutaj już się kończy ścieżka śmierci i wracam na normalną drogę. Jak już używam quick save'ów, to będę używał tu quick save'ów do końca poziomu. Dobra. Biegniemy. Uważamy na pszczółki. Mamy tutaj jakiegoś młotkarza, którego zabiliśmy w spowolnieniu. Którego zabiliśmy w spowolnieniu. Tego zabiliśmy w normalnym tempie. I oto jest kolejny klejnot. Ale to jeszcze nie koniec atrakcji na dzisiaj, ponieważ znowu idziemy się zabić. Ponieważ mam ponad siedemdziesiąt żyć i mi ich nie szkoda. A my się znowu przenosimy do sekretnego warp rooma. Oj! Dobra, teraz już sobie odpuszczę quick save'a, bo nie wiem, gdzie save'owałem. Teraz sobie zasejwowałem na pewno. Tutaj możemy sobie na tych kwiatkach skakać i kiedy walniemy na brzuch, czego wam nie pokazywałem, to te kwiatki rozwalamy i wylatuje z nich dosyć dużo łumpasów. Ale tego, tych akurat łumpasów nie zebraliśmy, bo przenieśliśmy się do sekretnego warp rooma. I mam, odblokowaliśmy właśnie ostatni portal w sekretnym warp roomie. Ale nie wejdziemy do niego, ponieważ już mam dwadzieścia dwie minuty nagrywania, więc tutaj skończę. Jest to jedyny warp room bez tej platformy na środku. Tutaj są ładne widoczki, tutaj przyśwituje jakaś palma.
Głowy.
I tutaj, i tutaj właśnie się pożegnam. Tutaj da się wskoczyć. W Crashu Trójce był taki, było takie fajne miejsce, na które można było w Warp Roomie wskoczyć. I tutaj nie mogę się niestety tu odwrócić, ale skoczyć się da, więc może tutaj gdzieś? Hmm, wątpię. Dobra, więc się po prostu z wami pożegnam przed tablicą do zapisywania. Więc dzięki za oglądanie, tak jak zwykle, dzięki za wysłuchanie, tak jak zwykle i do usłyszenia, tak jak zwykle.